Cześć. Na dzisiejszym filmiku przedstawię swoje dalsze zmagania z rozbudową toru kolejowego i z kreacją jego najbliższej okolicy. Zapraszam. Dzięki. Fajnie jest wrzucić taki drobny właśnie pyłek między trawę na świeży klej. Wtedy nie ma prześwitów kleju. Nie wiem, czemu do rysowania po piasku wziąłem markera. Chciałem chyba być profesjonalny.
W dzisiejszym filmiku to tyle. Dziękuję za oglądanie. Cześć.